Absolutnie pierwsze słyszę, żeby Polska 2050 Szymona Hołowni blokowała tego typu inicjatywy. Dlaczego? Dlatego, że u nas od samego początku było jedno podstawowe założenie. W tematach światopoglądowych nie ma dyscypliny partyjnej. Nie ma. W związku z powyższym, tak jak przyjdzie do głosowań, tak jak ludzie, posłowie, którzy są, tak jak mają przekonania, tak zagłosują. I oczywiście powiem tak, pan Czarzasty jest niezadowolony z tego, ja też jestem z wielu rzeczy niezadowolony. Nie ukrywam, że będę robił wszystko i będę walczył o sprawy gospodarcze, bo ja uważam, że one są najważniejsze. Nie tylko dla pracodawców, ale również dla pracowników, którzy są tutaj zatrudnieni. Pierwszą taką ważną rzeczą oczywiście jest składka zdrowotna, o której wszyscy mówili, że ona musi się zmienić, bo to jest podatek, to było oszustwo PiSu. Druga sprawa to jest sprawa płatności za zwolnienia. Trzecia sprawa, którą ja mocno pracuję, to są tematy związane z badaniem bilansu w firmach jako jednym z kolejnych absurdów. Takich rzeczy związanych z gospodarką, z przedsiębiorcami, z małymi firmami, z małym biznesem jest ogromnie dużo.